Cześć, witam serdecznie. E, chciałem się wytłumaczyć, czemu się odcinek nie okazał ostatnio w weekend, ta trzecia część. No prosta jest przyczyna, w zasadzie dwie. Pierwsza to taka, że w weekend zakładałem nowe akwaria i po prostu nie miałem czasu. A od poniedziałku borykam się z zębem. Gęba mi zapuchła strasznie, biorę antybiotyk, no, lipa jest. Momento. Jeszcze tutaj opuchlizna jest. Niestety zrobił mi się gdzieś tutaj na kości syfiasty zgorzel. Nacisnąłem sobie coś przez przypadek. No i zrobił mi się ten cholerny zgorzel. Już lekarz mi mówił rok temu, że powinienem pójść na chirurgię szczękową i powinni to usunąć. Jest jakaś torbiel powyżej korzenia. No ale nie bolało mnie i, no, i zaczęło mnie boleć w poniedziałek. Lipa, po prostu teraz totalna lipa, nie mogę mówić, boli mnie migdał. Także wybaczcie, postaram się, jeżeli się okaże, że będzie wszystko dobrze, w weekend coś nakręcić, znaczy coś, na tą czwartą część. Może będzie nawet piąta, bo dołożyłem akwaria w piwnicy. No ale niestety musicie poczekać, bo no nie jestem w stanie sobie poradzić z tym. Pozdrawiam serdecznie, a jak widać czeka mnie przycinka dość poważna, ale tak jak mówiłem, zbiornik się odrodził sam. Nie ma już glonów, wszystko minęło. To są jeszcze stare liście, jak była glonoza, ale nowiuteńkie liście na kryptokorynie. No, powiedzmy, że widać. O, nie ma glonów. Do zobaczenia. Cześć!